Pokemon Horizons Review, odcinek dwunasty. Jeśli chcesz być na bieżąco, zostaw łapkę w górę oraz suba. Bohaterowie po zobaczeniu zniszczonego lasu postanawiają posadzić nowy, w tym celu zbierając jagody. Friede postanawia ruszyć w poszukiwaniu przyjaciół i odkrywa, że winowajcą braku zasięgu jest Magneton. Na miejsce przybywa Friede razem z Orlą i staruszkiem Ludlow, który używa Quagsira, aby wywołać Rain Dance. Arboliva używa ability Seed Sower, dzięki czemu pobudza do życia nowy las. W pewnym momencie z wisiorka Liko pojawia się Terapagos i razem z Arboliwą przenoszą Liko i Roya w jakąś moc, w której spotykają tajemniczą postać. Po kilku słowach od tajemniczej postaci Terapagos wraca do wisiorka, natomiast Arboliva wchodzi do starożytnego Pokebola. Dowiadujemy się, że wszystkie te wydarzenia obserwował Spirel. Friede spotyka w bibliotece starą znajomą o imieniu Lucca i razem postanawiają iść na spacer. Roy odkrywa, że Liko posiada książkę o starożytnym podróżniku o imieniu Lucius, który wraz z szóstką bohaterów dotarł do raju sto lat temu. Dowiadujemy się, że pani Lucca jest mamą Liko. Po naradzie elektronauci postanawiają udać się do starego zamku w regionie Galar, aby tam spotkać się z babcią Liko.